Cześć, chciałbym Wam powiedzieć kilka słów o tym, jak w bardzo łatwy, szybki i prosty sposób zrobić kilka prostych scen w programie Freestyler. W moim przypadku są to 4 fikstury, 4 głowy SmartSpoty 60 i to na nich dzisiaj będę tworzył scenę. Do wizualizacji tego, co będę robił, podłączyłem sobie jedną głowę. I teraz, by nie tracić czasu, przechodzimy do konkretów. Zaczynamy od Create Sequence. Wybieramy sobie nasze cztery głowy, włączamy funkcję wszystkie panele odpowiadające za parametry. Lampa w tym momencie jest wyłączona tak, aby głowa nie świeciła mi prosto w oczy z bliskiej odległości. I tutaj mamy panel do tworzenia scen. Jak wiadomo, gdybyśmy zaczęli robić każdą scenę krok po kroczku, zajmie to bardzo dużo czasu i w przypadku robienia początkowych scen bądź nauki obsługi z tym programem nie ma sensu się bawić, siedzieć i robić to długo. Także początkującym polecałbym zapoznać się z krzywymi shape. Jest to tutaj ta część panelu. Wybieramy sobie krzywą z listy, ja sobie wybiorę koło, przyciskiem ON włączamy i jak widać, coś tam się dzieje, głowa się porusza, może niekoniecznie tam, gdzie chcemy, ale widoczny jest jakiś ruch. Co dalej? Otwieramy sobie okno krzywej. Jak widzimy, mamy tutaj taki układ współrzędnych, tak to można przyrównać. I tutaj opcje okna plus i minus odpowiadają za zmniejszanie bądź zwiększanie rozmiaru naszego koła. I koło możemy sobie ustawiać w dowolnym punkcie układu. Ja sobie go ustawię w pierwszej ćwiartce z tego względu, że chcę, aby głowa świeciła dokładnie w przód, nie gdzieś z tyłu, nie gdzieś z boku, tylko bezpośrednio do przodu. I poprzez takie ustawienie, jak widać, się to udaje. Także na samym początku wybieramy odpowiednią ćwiartkę oraz rozmiar i jak widzimy, głowa się kręci. W zasadzie można powiedzieć, że prosty ruch został już wykonany. Oczywiście trzeba nadać jakieś parametry, także dodamy tutaj żółty kolor, brak goba. Otworzymy sobie lampę Tak na kilka procent. I co dalej? Aby troszeczkę urozmaicić tą scenę, możemy wprowadzić kilka różnych rzeczy. Między innymi tutaj w opcjach mamy reverse, czyli odwracanie kierunku głowy. Oczywiście nie ma sensu, w przypadku czterech sztuk nie ma sensu robić tego dla wszystkich czterech. Najlepiej wybrać sobie dwie. Ja tutaj wybiorę sobie pierwszą i trzecią. Kliknę reversa i jak widać po kliknięciu zmienia się nam kierunek pracy głowy. Następnie możemy dodać tak zwany efekt opóźnienia. I teraz jak to zrobić? Tutaj w tym panelu krzywy shape mamy regulację szybkości pracy naszej głowy. W momencie, gdy jest 1000, jak widać, no, głowa nie pracuje zbyt szybko. Przy zwiększaniu prędkości głowa rusza się coraz szybciej. I teraz jak zrobić efekt opóźnień? Zaznaczamy sobie wszystkie cztery głowy. Wybieramy prędkość początkową 1000. Odejmujemy jedną głowę. Zwiększamy prędkość do powiedzmy 1200. Odejmujemy kolejną głowę. Zwiększamy prędkość do 1300. Odejmujemy kolejną. Ustawiamy sobie 1500. I takim oto sposobem mamy efekt opóźnień. Niestety tego nie jestem w stanie w tym momencie zwizualizować, dlatego że mam podłączoną tylko jedną głowę. W momencie, gdy ktoś ma podłączony cały sprzęt, dwie lub cztery, dwie, trzy lub cztery sztuki, będzie to doskonale widoczne. W przypadku, gdy mamy dwie głowy, efekt opóźnienia robimy tylko i wyłącznie na jednej. Tak samo odwracamy ruch, wybierając tylko i wyłącznie jedną głowę. I co dalej? Można by to zapisać.
Aczkolwiek wtedy nasza scena będzie tylko jednym krokiem i z tego względu będzie bardzo krótko trwała. Gdy utworzymy sobie całą listę różnych scen, ta scena będzie trwała sekundę, czyli będzie to tylko króciutki obrót. Dlatego dodając kolejne kroki sceny, warto sobie wydłużyć liczbę tych kroków. Ja tutaj sobie wybrałem maksymalną wartość. Wartość wybieramy według uznania. Następnie zapisujemy. Ja tutaj sobie nadpisałem starą scenę. Wyłączamy wszystkie niepotrzebne panele. Przechodzimy do Cue. Bierzemy sobie naszą scenę do listy. Już tutaj sobie ją wrzuciłem. Następnie odpalamy i jak widać nasza scena trwa 15 sekund. Głowa kręci się i wykonuje dokładnie to, co chcemy, to jak sobie ustawiliśmy. Krzywych do wyboru mamy kilka. Może być to koło, ósemka, i kwadrat i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Zasada tworzenia jest taka sama, czyli wybieramy odpowiednią ćwiartkę oraz rozmiar figury. Wybieramy sobie parametry naszej głowy. Następnie w zależności od upodobań tworzymy opóźnienie bądź zmieniamy kierunek. Zwiększamy liczbę kroków i następnie zapisujemy naszą scenę. W przypadku tworzenia bardziej skomplikowanych opcji, tutaj mamy Fade Time i Scene Time. Możemy sobie te parametry dowolnie zmieniać. Co one konkretnie znaczą, tutaj już nie będę tłumaczył. Polecałbym sobie wygooglować i bez problemu doczytać. I z takich prostych rzeczy to wszystko. Jak widać, w kilka ruchów można stworzyć w miarę prostą i efektowną scenę za pomocą krzywych shape, bez konieczności wybierania pozycji i robienia żmudnych kroków.